Trzy rzeczy, które warto wiedzieć, zanim kupisz.
Karczownica Grillo Climber 10. Świetnie nadaje się do wysokiej trawy, krzewów i różnych zarośli. Im większa i gęstsza przeszkoda, tym lepiej.
Czy wiesz, że?
Climber Grillo w naturze ma nie lada konkurencję, to karczownik, gryzoń z rodziny chomikowatych. Uwielbia ogrody i stawy, pożera trawy, rośliny uprawne, korzenie i trzciny. Climber jest wyjątkowo stabilny na zboczach. Dzięki nisko położonemu środkowi ciężkości może pracować na pochyłych terenach.
Czy wiesz, że?
W miejscowości Kocierz Moszczenicki w powiecie żywieckim znajduje się droga o największym w Polsce maksymalnym pochyleniu na 100 metrów. Wynosi 28%. Sterowanie karczownicą jest bardzo płynne i wygodne. Dwie dźwignie regulują moc i kierunek jazdy.
Czy wiesz, że?
Łaziki planetarne posiadają inteligentny system badania terenu, po którym się poruszają. Dzięki temu wiedzą, kiedy mogą przyspieszyć, a kiedy muszą zwolnić, aby uniknąć wypadku.
Masz więcej pytań? Skontaktuj się z nami, a już za tydzień kolejny odcinek o trzech rzeczach, które warto wiedzieć, zanim kupisz.